Dziś porozmawiamy o nowym Wranglerze cztery X E, czyli prawdziwej terenówce w wersji hybrydowej, ale nie zabieram go w teren, bo jak jeździ ten Wrangler w terenie, mogliście obejrzeć na Terenwizji. Poza tym każdy z Was doskonale powinien wiedzieć, jak radzi sobie w terenie Wrangler. No to hybryda jeździ tak samo, tylko po prostu jest hybrydą. Ten film to będzie taka bardziej moja subiektywna opinia, za co wszyscy lubimy Wranglery. Wszyscy kochamy Wranglery za to, że są po prostu sexy. To jest taka terenówka, na którą patrzysz i się uśmiechasz. Mamy klasyczne nadwozie, tak naprawdę niezmienne od wielu, wielu lat. Po prostu Wrangler, nieważne z jakiego rocznika, zawsze jest Wranglerem i zawsze poznamy, że to jedzie Wrangler. Tylko nie jest to taka niezmienność jak w przypadku Uaza czy Łady, tylko Wrangler zawsze podążał za trendami, za tym, co jest fajne w motoryzacji, rozwijał się, ale utrzymując cały czas to swoje dziedzictwo modelu, ten swój klimat, po prostu niezależnie od generacji, Wrangler zawsze jest Wranglerem, tylko po prostu z generacji na generację staje się dużo lepszym autem. Mamy klasyczną terenówkę na ramie z dwoma sztywnymi mostami i reduktorem zapinanym z łapy, czyli to, co tak naprawdę najlepiej sprawdza się w ciężkim terenie, to, co pozwala modyfikować to auto i daje mu tak naprawdę dużą wytrzymałość, bo takie zawieszenie bardzo terenowe nie jest najbardziej komfortowym rozwiązaniem dla suwa do miasta, ale to nie jest S U V do miasta, to jest naprawdę prawdziwa terenówka i to jest to, co sprawdza się tu najlepiej. Wiadomo, że przed laty Jeep miał taką opinię, że te mosty nie były jakieś super wytrzymałe, no ale z biegiem lat to się trochę poprawiło, już w generacji J K te mosty były naprawdę już takie uczciwe, dało się na tym bardzo fajnie pojeździć. Dzisiaj Wrangler jest autem, który jest dużo bardziej cywilizowany niż kiedyś, ale nadal jest prawdziwą, hardkorową terenówką. Może trochę bardziej boi się tej wody, nie można go topić aż tak bardzo bez żadnego przygotowania, bo mamy tutaj już elektroniczny wybierak od skrzyni biegów, który w ciężkim, hardkorowym użytkowaniu potrafi być problematyczny, ale tak poza tym jest to naprawdę fajna terenówka i do takiego użytkowania, jak na przykład ja użytkuję swojego patrola pod kątem wypraw, to taki Wrangler także super by się sprawdził. Od zawsze Jeepy miały dużo mocy i tutaj także jest dużo mocy, niezależnie od tego, czy kiedyś były te V sześć we Wranglerach, czy dzisiaj mamy dwa zero i ta pojemność spada, to w każdym Jeepie od lat zawsze było dużo mocy pod nogą. Kiedyś wszyscy w terenówkach synonimem dużej mocy był X J z czterolitrową rzędową szóstką. No dzisiaj tutaj mamy tylko dwa litry turbobenzynę w połączeniu z hybrydą. No ale kurde, nie licząc Wranglera sześć przecinek cztery litra Hemi V osiem, to tutaj mamy najwięcej mocy, nie licząc V osiem. To jest auto, które ma trzysta osiemdziesiąt koni i sześćset prawie czterdzieści niutonometrów momentu obrotowego i sześć cztery do setki. No kurde, czego chcieć więcej, naprawdę. No może to jest niby tylko dwa litry i kiedyś jeepowcy się śmiali, że dwa litry to może mieć karton mleka czy soku, a nie silnik.
No ale teraz prawda jest taka, że mając dwa zero turbo i hybrydę, mamy najszybszego Wranglera w historii, nie licząc V osiem, która dopiero też gości na rynku i no nie jest tak częstym autem, bo kurde, Wrangler z V osiem jest absurdalnie drogi i nigdy nie będzie tak popularnym autem w terenie jak zwykły Wrangler kiedyś z trzy sześć V sześć Pentastarem, a dzisiaj z dwa zero turbo czy hybrydą. To są modele takie podstawowe, które będą popularne i będą jeździły w terenie, a V osiem będzie takim trochę egzotycznym wymysłem. Przy okazji Wrangler od generacji J L ma moim zdaniem e, najładniejsze wnętrze z wszystkich terenówek, jakie znam, jakie dotąd jeździłem, jakie dotąd gdziekolwiek widziałem. No może nowy Ford Bronco gdzieś jest konkurencyjny pod tym względem, ale wnętrze J L-a jest cudowne, bo jest kanciaste, ale jednocześnie jest wszędzie wykonane w dobrej jakości, deska jest obszyta skórą, to wszystko mimo że jest kanciaste i proste, jest bardzo ergonomiczne i wykonane w taki już miły dla użytkownika sposób. No jednak w dwudziestym pierwszym wieku chyba każdy chce mieć skórę na desce. No i przy okazji jest dużo ciszej w środku niż w terenówkach sprzed dwudziestu lat. No nie ma co się dziwić, postęp motoryzacji jednak po coś jest. Mamy grzane siedzenia i grzaną kierownicę, a podgrzewana kierownica jest no super wynalazkiem, szczególnie teraz jak jeździmy zimą i wsiadamy do zimnego auta, jeden przycisk i już jest cieplutko w rączki.
Ej, ale ta kierownica serio jest śmieszna, jest taka... No nie wiem, jakbym dotykała <laughs> ciepłych cycków, no.
Porównałaś ogrzewaną kierownicę do dotykania ciepłych cycków?
Tak.
Za to cię kocham.
<laughs> To ciepłe cycki wiem. Patera.
Jak widać, nowy Wrangler J L w hybrydzie jest naprawdę przyjaznym samochodem, skoro ja siedzę na prawym fotelu i nie boję się, a ja zazwyczaj boję się siedzieć na prawym fotelu. Widać, że ten Wrangler jest naprawdę takim przyjaznym autem dla każdego. Jeżeli ty tak dobrze sobie tu radzisz, to znaczy, że naprawdę to auto jest niesamowicie łatwe w obsłudze. I taki Wrangler jest. Jeżdżąc Wranglerem, naprawdę ten samochód dużo robi za nas. Tutaj to już jest taka motoryzacja, która mimo że jest prosta, to i tak jest nowoczesna, przyjazna dla użytkownika i nie wymaga takiego ciągłego skupienia, które no, no, w dłuższych trasach jest męczące i w użytkowaniu aut na co dzień takie pełne skupienie jest męczące, a to auto jest super przyjazne dla użytkownika.
Czyli dla mnie.
No kurde, Wrangler jest takim fajnym połączeniem jednak tej hardkorowo-, hardkorowości terenowej i tej wygody. No i mamy Budę cabrio, która jest wystarczająco duża, żeby można było wygodnie w niej siedzieć, wygodnie nią jeździć, ale nadal wystarczająco mała, żeby mieścić się w terenie, w lesie, między drzewami bez żadnego problemu, no bo to jest dużo mniejsze auto niż na przykład Patrol. No Patrol przy Wranglerze to jest nadal <laughs> wielki autobus. E, to auto jest sporo mniejsze, przez to po prostu no nie ma co się dziwić, że Wrangler jest tak dużym sukcesem rynkowym, skoro jest tak bardzo uniwersalny. No i to, za co jeszcze kochamy Jeepy w ogóle wszystkie zawsze, jest to, że po prostu zawsze mają zajebiste audio i w przypadku nowego Wranglera mamy nagłośnienie z subwooferem w bagażniku, że normalnie jak się jedzie, to szczególnie w sytuacji, w której silnik brzmi jak brzmi, bo to dwa zero turbo brzmi strasznie paskudnie, to chcemy pogłaśniać tą głośność na maksa, puszczać Rammsteina i słuchać tych basów i po prostu... No, Jeep pod względem nagłośnienia jest fenomenalnie dobry i no chyba nikt się nie zawiedzie jakością audio w tym aucie. To, co także w J L-u jest niezmienne we Wranglerach od dawna, to dostęp do silnika od zewnątrz. We Wranglerze maska w żaden sposób nie jest wewnątrz zabezpieczona, to są po prostu zapięcia. Zresztą te zapięcia można kupić w różnych modelach, bo to jest część tuningowa do Jeepa. Czyli otworzyliśmy tutaj, otwieramy maskę, kijeczek i mamy dostęp do tej oto wielkiej mocy, z którą wiąże się wielka odpowiedzialność, a tak naprawdę dwa zero, rzędowa czwórka z turbosprężarką, turbobenzyna, do tego dwa silniki elektryczne, jeden silnik jest przy silniku spalinowym, drugi jest przy skrzyni biegów. dwa zero turbo daje nam dwieście siedemdziesiąt koni, czterysta niutonometrów, a dodatkowa elektryka powoduje, że mamy łącznie trzysta osiemdziesiąt koni mechanicznych i sześćset czterdzieści niutonometrów. Te wyniki powodują, że mimo tego, że hybryda jest trzysta kilogramów cięższa, to osiągamy sześć przecinek cztery do setki, a prędkość jest ograniczona komputerowo na stu osiemdziesięciu trzech kilometrach na godzinę. Także mimo, że to jest klocek o aerodynamice cegły, jest to samochód terenowy, to jest to cholernie żwawy samochód terenowy, aż miło mi się tym jeździ. Naprawdę, sześć cztery do setki to jest cholernie dobry wynik. To jest naprawdę uśmiech od ucha do ucha. Jeżdżąc Jeepem możemy wybrać kilka trybów. Tutaj mamy panel wyboru trybów. Mamy tryb hybrydowy, czyli pełną moc, oba silniki. Jak jedziemy powoli, to jedziemy na samym prądzie. Dodając gazu odpala się silnik spalinowy i auto przyspiesza z pełną mocą. Mamy tryb całkiem elektryczny. No, wtedy wiadomo, rozumiecie, jedziemy na prądzie, mamy tam około stu koni. Według y, danych producenta auto rozpędza się tylko do stu trzydziestu kilometrów na godzinę na prądzie, akurat tego nie sprawdzałem. Zasięg rzekomo około pięćdziesięciu kilometrów. Realnie powiem Wam, że jak wykorzystujemy ten prąd tak bardzo butując, to w dwadzieścia minut cały prąd zużyjemy.
I tryb e-save, czyli po prostu tryb jazdy na... O, teraz właśnie słychać, jak odpalił silnik spalinowy. W tym momencie mamy po prostu dwa zero turbobenzynę, dwieście siedemdziesiąt koni, czterysta niuta. Taki standard, e, jak w zwykłym spalinowym Jeepie, jedziemy na silniku spalinowym, elektryk nic nie pomaga. Także jak chcemy pełną moc, to odpalamy tryb hybrydowy. E, I oprócz tego mamy jeszcze taki tryb e, maksymalnego odzyskiwania energii. I on powoduje, że jak puszczamy gaz, to auto nie sunie, tylko zaczyna zwalniać, hamować, tak bardzo mocno hamować silnikiem. On po prostu za pomocą silników elektrycznych odzyskuje wtedy maksimum energii, ładuje baterię. Jest to fajne, bo możemy właśnie doładować sobie, jeżdżąc po mieście, odrobinę tego prądu, żeby służyło nam po prostu jako taki strzał elektryki pełnej mocy, na zasadzie traktowania tej hybrydy jako taki strzał nitro. To wtedy spokojnie jeżdżąc po mieście naładujemy sobie na trochę, żeby od świateł do świateł mieć te sześć cztery do setki. Przy okazji ten tryb niesamowicie dobrze w terenie zastępuje asystenta zjazdu z górki, bo zjeżdżając z górki na reduktorze na jedynce po prostu niesamowicie mocno to hamuje tymi silnikami elektrycznymi i możemy bardzo w pewny sposób zjeżdżać z górki, powoli turlając się, mając pełną kontrolę nad autem, nie dotykając pedałów. No i z takich jeszcze rzeczy, które doszły w tej wersji hybrydowej, nie wiem jak z innymi J L-ami aktualnie, ale kiedyś w Jeepach wlew paliwa po prostu się otwierało na zewnątrz, odchylając klapkę, nie był w żaden sposób zabezpieczony. Teraz mamy tutaj przycisk, naciskamy ten przycisk i klapka od wlewu, od wlewu paliwa się otwiera. No i normalnie niezabezpieczony wlew, po prostu klasycznie, nic nadzwyczajnego, normalne tankowanie samochodu benzynowego. A jeżeli chodzi o ładowanie, no to tutaj po prostu naciskamy i mamy gniazdko do ładowania, mamy w zestawie przedłużacz, możemy go ładować także w domu. Ładowanie tego Wranglera szybką ładowarką to jest około dwóch godzin, ale jeżeli ładujemy po prostu z gniazdka w domu tym przedłużaczem dołączonym w zestawie, no to realnie osiem godzin ładowania, żeby naładować baterię do pełna. Tutaj widzicie średnie spalanie trzynaście przecinek dwa litra na sto kilometrów. Producent podaje, że wersja hybrydowa to tam, nie wiem, pięć czy sześć litrów pali średnio. No tak, jeśli naładujemy prąd do pełna przez noc i będziemy jechać po prostu w trybie hybrydowym z prądem delikatnie, używając prawie zero mocy i turlać się głównie na prądzie, to pewnie tak spali. Ale jeżeli traktujemy to auto w taki sposób, jak realnie myślę, trzeba go traktować, czyli po prostu turbobenzynę z dodatkiem dodatkowych stu koni z prądu i no i jeszcze przy okazji ktoś ma ciężką nogę, no to dwanaście trzynaście litrów to jest takie realne spalanie przy ciężkiej nodze. Ogromną zaletą J L-a ogólnie, nie, nie tylko hybrydowego, ale każdego Jeepa tej generacji J L, jest to, że mamy drogowy napęd na cztery koła, czego nie ma w poprzednich generacjach Wranglerów.
I w takich warunkach jak teraz, kiedy mamy zimę, jedziemy po prostu trasą ekspresową, która w ogóle nie jest posypana solą, ani nie jest odśnieżona. Mamy zamieć śnieżną, temperaturę poniżej zera, to możliwość jechania po śliskiej drodze z włączonym napędem na cztery koła bardzo poprawia bezpieczeństwo i daje to, czego tak naprawdę właśnie nie daje większość prawdziwych terenówek. Wszyscy suwami jeżdżą bezpiecznie, szybko po śliskim, a prawdziwe terenówki w takich warunkach są średnie. No i ta generacja Wranglera, posiadając ten drogowy napęd na cztery koła, naprawdę no to jest super sprawa, że możemy tego napędu używać nie tylko w terenie, ale także na drodze, poprawiając bezpieczeństwo i komfort jazdy w takich warunkach. Tak naprawdę dając też dużo fanu, bo możemy dużo szybciej pojechać w warunkach, w których na drodze nie jest zbyt fajnie. Kamera cofania to jest taki podstawowy gadżet, który się przydaje w autach już od dawien dawna i wszyscy w terenówkach, nawet jak ich nie mamy fabrycznie, to je zakładamy, bo się przydają często w lesie czy coś. Ale Jeep ma jeszcze przednią kamerę. I przednia kamera może się wydawać absurdalna, niepotrzebna, ale ta kamera ma sto osiemdziesiąt stopni widoczności. I to jest super rozwiązanie w momencie, w którym wyjeżdżamy na przykład z bramy w kamienicy i wysuwamy długą maskę Jeepa i widzimy tak naprawdę realnie w lewo i w prawo cały chodnik, ulicę, cokolwiek się dzieje. I często też w terenie, przejeżdżając przez jakąś górkę, przez którą nic nie widzimy, to w przedniej kamerze jesteśmy w stanie zobaczyć, co jest tak jakby pod zderzakiem pod nami. Także przednia kamera jest fajna. Przy okazji ta przednia kamera ma spryskiwacz, który ją myje. O. I w sytuacji, w której w terenie ta kamera się zabrudzi, to możemy ją po prostu umyć yy, spryskiwaczem. Dla mnie bardzo fajne rozwiązanie. Przy okazji te kamery w Jeepach mają oczywiście wskaźnik skręconych kół. Widać, co tu się dzieje z kołami, jak kręcę kierownicą. Na tylnej kamerze to będzie bardziej widać, bo ta ma szeroki kąt, a ta nie, także tutaj widzimy, że ruch kierownicą i zaraz koła skręcają. I te kamery mają bardzo dobrą jakość. To nie jest jakość klocka, tylko to jest takie naprawdę ładne Full H D. W sumie nie wiem, jaka to jest rozdzielczość, ale naprawdę ładnie to widać. Wszyscy, którzy mieli jakąś styczność z Wranglerem, wiedzą, że jadąc tym autem jest głośno. Mimo tego, że mamy hardtopa, a nie szmaciane cabrio, to słychać wiatr, szczególnie w takich prędkościach powyżej stu dziesięciu do stu dwudziestu kilometrów na godzinę słychać te zawirowania powietrza. I w generacji J K naprawdę jest głośno. I tutaj J L ma dużą zaletę nad J K właśnie pod tym względem, że przednia szyba jest trochę pod większym kątem pochylona względem maski, co powoduje, że ta aerodynamika jest trochę inna. Mimo że te auta są bardzo podobne wizualnie, to z aerodynamicznego punktu widzenia sporo to zmienia i jest naprawdę dużo ciszej. Nadal słychać tu wiatr, ale myślę, że jakieś dwadzieścia kilometrów na godzinę różnicy prędkości na plus dla J L-a jest, że jeszcze jest znośnie cicho, jeśli chodzi o podmuchy powietrza. Mam też wrażenie, że ten dach jest trochę lepiej spasowany, bo Każdy Wrangler trochę przecieka, szczególnie na myjni, w okolicach drzwi, uszczelki drzwi między drzwiami a dachem. To jest takie miejsce, gdzie myjąc Wranglera potrafi cieknąć woda do środka. I jak jedziemy zimą, to czuć, że z takich miejsc wieje zimnem. I właśnie też mam wrażenie, że w tych J L-ach trochę mniej wieje, bo miałem też do czynienia z J K, które były świeżutkie, mały przebieg i nie były to dziesięcioletnie auta ze sparciałymi uszczelkami. I po prostu naprawdę chyba tutaj postarali się trochę bardziej, jest to auto pod tym względem dużo lepiej spasowane. Żeby nie było, że tak tylko słodzę temu Jeepowi, to jasne, że ten samochód ma wiele wad. Na przykład brudzi się błotem w środku, jak tworzymy okna, ale to chyba każda terenówka ma taką wadę. Realnie J L jest modelem, który nie jest aż tak długo na rynku, jak była poprzednia generacja, więc ma jakieś swoje problemy wieku dziecięcego. Widać to było, że w pierwszych rocznikach było sporo zmian, że poprawiali to, co nie wyszło. E, na przykład względem poprzedniej generacji do ciężkiego orania w terenie J K jest lepszym wyborem, bo na przykład w J L-u wybierak skrzyni biegów nie lubi, jak się tego auta topi bardzo. Tu jest trochę więcej tej elektroniki, którą jeśli byśmy chcieli naprawdę budować zmotę z takiego auta do orania w rajdach, jest to realne, tylko po prostu trzeba dużo elektroniki poprzerabiać na zasadzie przeniesienia jej wyżej, zabezpieczenia. W J K także to trzeba w pewnym stopniu zrobić, ale to auto, trzeba pamiętać, jest bardziej podatne na takie rzeczy. Przy okazji też w pierwszych rocznikach J L-a były problemy z przekładnią kierowniczą, która w Europie była aluminiowa, a w Stanach stalowa i ta aluminiowa przekładnia kierownicza się rozgrzewała i łapała luz, przez co była akcja serwisowa i wymiany tych przekładni kierowniczych. Ogólnie pamiętajmy, że to nie jest idealne auto, ale kurde jest najlepsze na rynku, nie? No <laughs> serio, no jakby to auto ma bardzo dużo wad, ale ma tyle zalet i patrząc na całą konkurencję na rynku, jaka obecnie jest, taka, którą możemy pójść do salonu i kupić, no to sorry, ale Jeep pozamiatał i mimo mojej miłości do Patroli, to obiektywnie jestem w stanie stwierdzić, że nowy Wrangler jest bardzo dobrym wyborem. W sensie, no nie ma idealnych aut. Każde auto ma wady mniejsze bądź większe i jakby ktoś się zastanawiał, jaką terenówkę kupić, mając budżet na każdą, to Wrangler jest super wyborem. Także słowem podsumowania, no to muszę zabrać tego Wranglera na myjnię, bo po ostatnich naszych testach terenowych trochę się ubrudził. W ogóle jak chcecie zobaczyć, jak to auto jeździ w terenie, to zapraszam na Terenwizję, bo tam go dość mocno przeoraliśmy. A jest to egzemplarz prasowy i trochę mi głupio go oddać w takim stanie kolejnym redakcjom. A ogólnie jeśli chodzi o Wranglera, no to dużo osób się często mnie pyta, jakie auto w teren i w ogóle na przykład dlaczego ja jeżdżę Patrolem, a nie Wranglerem, to powiem tak, no Patrol to jest moja miłość, bo Patrol, e, Patrol jest dla ludzi, którzy chcą mieć Patrola. To jest po prostu takie, takie auto, które też się wybiera bardzo sercem. Tak samo Wranglera się wybiera sercem. I gdyby Patrole nie istniały, to po prostu jeździłbym Wranglerem i to jest chyba najlepsza rekomendacja dla tego auta.